Pod tym krzyżem, pod drzewem zwalonym śnią żołnierze o Polsce swój sen. Bodaj po to być warto żołnierzem, by sen cudny przyśnić jak ten. Bodaj po to być warto żołnierzem, by sen cudny przyśnić jak ten.
Ładuj broń. Pojedynczym. Ognia.
Byłem żołnierzem Armii Krajowej na wielu frontach w 74. Pułku Armii Krajowej, słynnej armii, która się bardzo przyczyniła do wolnej, niepodległej Polski. Dopóki będę żył, będę zawsze młodemu pokoleniu przekazywał, że Bóg, honor i ojczyzna jest naszym obowiązkiem numer jeden.
O Boże, skrusz ten miecz, co siecze kraj. Do wolnej Polski nam powrócić daj, by stał się twierdzą nowej siły nasz dom, nasz kraj. Proszę ze mną. O Boże, skrusz ten miecz, co siecze kraj. Do wolnej Polski nam powrócić daj, by stał się twierdzą nowej siły nasz dom, nasz kraj.
To, co możemy ofiarować, my wszyscy, to ocalić to miejsce tak naprawdę od zapomnienia. Po prostu pamiętać o tym miejscu i o tych wszystkich, którzy byli tu przed nami, a walczyli o wolność niepodległej Rzeczpospolitej. Moi drodzy, ta pamięć o tych bohaterach jest najważniejsza. Najważniejsze, żebyśmy przekazywali tą pamięć kolejnym pokoleniom, a dzięki właśnie żywej lekcji historii, którą tutaj Można prowadzić. Wierzę, że to będzie miało miejsce. Przekazywanie tej pamięci. Cześć i chwała bohaterom.
W szczerym polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi. W szczerym polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi.
Wszystkim tym, którzy dzisiaj uczestniczyli w naszej uroczystości, składam bardzo serdeczne podziękowanie i Bóg wam za to zapłać.
O Boże, skrusz ten miecz, co siecze kraj. Do wolnej Polski nam powrócić daj, by stał się twierdzą nowej siły nasz dom, nasz kraj.